W huku armatnich wystrzałów, w towarzystwie wrogich regimentów pruskich i francuskich, Kłodzko świętuje Dni Twierdzy. Świętuje, przypominając o historii tego miejsca, ale także o tradycji. W miejscu, w którym jesteśmy, trwa jarmark forteczny. Pachnie przepysznie, a jakie smaki powiązane są bezpośrednio z ziemią kłodzką? O tym będziemy teraz rozmawiać. Pan Wojciech Zimok, organizator Kłodzkiego Forum Tradycji, pan Nestor Kościański, sadownik i pan Rafał Wesołowski, winiarz. Witam panów serdecznie. To czym pachnie i smakuje ziemia kłodzka?
Dzisiaj przede wszystkim pachnie jabłkiem, zdrowym polskim jabłkiem, ale oprócz tego można wyczuć zapachy chmielu, słodu, miodu, wina. Tym dzisiaj zachęcamy turystów do odwiedzenia naszego miasta.
A jaka potrawa jest bezpośrednio związana z tym miastem? Przyjeżdżamy do Kłodzka i myślimy i jemy co?
Przyjeżdżamy do Kłodzka i zamawiamy coś z regionalnej kuchni. Polecamy dzisiaj wszystkim dania na bazie pstrąga, wołowiny sudeckiej z dodatkiem aronii, z dodatkiem owoców, które można wyhodować na ziemi kłodzkiej, które rosną tutaj i przyjmują się wspaniale. To również zapach ziół, którym dekorujemy nasze dania.
Jabłka, jabłka i jeszcze raz jabłka można dzisiaj degustować za darmo, ale można też spróbować cydru. Jaki to jest cydr?
No to jest cydr, który robię od lat, robię go dla siebie, a między innymi dlatego zostałem sadownikiem, ponieważ cydr wymaga specyficznych jabłek, a które na masowym rynku w Polsce nie były do tej pory dostępne, a przynajmniej zaprzestano je nie wiadomo dlaczego sprzedawać. Założyłem sad z odmianami takimi, jakich potrzebuję i powoli, powoli produkuję cydr. I rzeczywiście, tak jak Wojciech wspomniał, będzie tutaj do zdegustowania cydr, dwa cydry moje, jeden z dodatkiem miodu. A degustacja będzie miała miejsce po 18, wtedy kiedy będą też do zdegustowania piwa, które brały udział w konkursie. Więc
powiedzmy o tym konkursie, bo to były piwa nietypowe, piwa warzone domowe, W sposób domowy.
Tak jest.
Jakie piwo zwyciężyło?
Tego dzisiaj nie mogę powiedzieć. Ogłosimy oficjalne wyniki o godzinie 18 i będziemy mogli tego piwa skosztować. Ja tylko powiem...
Ale oddaliśmy zwycięstwo z zagranicy, Czechom, Niemcom, czy zostaje w Polsce?
Zostaje puchar w Polsce. Mało tego, to piwo będzie uwarzone w profesjonalnym browarze. Będziemy mogli go skosztować również nabywając je w sklepie.
Te piwa, które startowały w konkursie, będziemy mogli spróbować w Kłodzku, żeby wyrobić sobie zdanie osobiście, które z nich jest najlepsze?
Tak jest, można zweryfikować pracę sędziów, całodzienną pracę sędziów, o której oni opowiedzą. Ja też jestem bardzo ciekawy, na czym ta praca ich polega. I oczywiście będziemy mogli porównać swoje preferencje z preferencjami sędziów. Ja tylko dodam, że mamy ponad 150 litrów piwa do poczęstowania Uwarzonego właśnie przez domowych piwowarów, nie tylko z ziemi kłodzkiej, ale z Dolnego Śląska w przeważającej większości, jak również przyjechali do nas piwowarzy z reszty kraju.
Przyjechali też winiarze, którzy wracają do dobrych tradycji. Pana winnica jest pod Wrocławiem.
Tak, pod Wrocławiem, 15 km na południe od Wrocławia, na Wzgórzach Trzebnickich. Są dwie winnice, jest Winnica Węgrów, Winnica Jaksnowice. Wszystko pod wspólną nazwą Winnice Wzgórz Trzebnickich. Tutaj niedługo jeszcze kolega w przyszłym roku również dołącza do nas. Winnica działa już od ponad 6 lat.
To jest dobry klimat do wina?
Bardzo dobry. Dolny Śląsk, szczególnie Wzgórza Trzebnickie są naprawdę bardzo dobrym miejscem do uprawy winorośli i produkcji wina.
Mimo zmiennej pogody i klimatu umiarkowanego, na który wielu, wielu z nas narzeka?
Tak, tutaj uprawiam 8 odmian aktualnie. Jedne lepiej sobie radzą, drugie gorzej, ale ogólnie wino cieszy się bardzo dużą popularnością. Są stali klienci na to wino.
I dziś tych regionalnych produktów możemy popróbować. Dlaczego dziś warto przyjechać do Kłodzka?
Dlatego właśnie, że możemy skosztować regionalne produkty, ale również regionalne piwa, które z mozołem i trudem warzyli piwowarzy.
To wszystko dzisiaj jest w sercu miasta, ale czy na co dzień na ziemi kłodzkiej w okolicach możemy znaleźć gospodarstwa, znaleźć miejsca, które serwują nam takie regionalne pyszności?
Tak, powoli coraz więcej takich gospodarstw powstaje, coraz więcej ludzi myśli odpowiedzialnie i wiąże się swoją przyszłość z regionalnymi produktami. Przykładem są ci dwaj młodzi, wspaniali faceci, którzy się wzięli za bary z tematem i w tym upatrują swoją przyszłość. Tak, coraz więcej właścicieli gospodarstw na ziemi kłodzkiej zauważa potencjał tkwiący w regionalnych produktach.
Dlatego gorąco Państwa namawiamy, by dziś odwiedzić Kłodzko i zobaczyć, jakie niespodzianki przygotowali organizatorzy podczas Dni Twierdzy Kłodzkiej. Do zobaczenia.
Takiego delikatnego wprowadzenia.